No.
Dobra.
To może coś się
Dobra, słuchajcie. Ja tutaj szykuję, szy, szykuję większy kaliber na, na pizzę, na to.
Klikaj, klikaj. Co ty robisz? A wiesz, że możesz po prostu pod to podłożyć, a nie...
Nie mogę.
Okej.
Tak.
Tak ja nie dostałem, dobra,
A, dobra.
No to tak, będą, będziemy lecieć na dwa kalibry.
dobra. Powoli, powoli. Powoli, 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 powoli.
Polowy. <laughs>
Kurde, kto ląduje w takim wielkim garze? Dobrze.
Może tam już się więcej nie naleje po prostu.
Serio?
No nie wiem.
Zobaczmy.
<coughs>
Gdzie jest ta płyta? Gdzie jest płyta?
To jest w mikrofali.
Jakim? Mikrofali?
No musisz mieć na mikrofali.
Trzeba zakręcić. Dobra, umyjemy rączki jeszcze. Dobrze, zmieniamy.
Wow, cyk, cyk.
Jest! Większy kaliber mamy już, Oliver.
Dobrze.
Do wody.
Tu, tu masz, tu masz pierścionek.
Umyję koreczkiem. O, herbatka. O, mamy zupę? Mamy zupę z Dance Music Cork.
Ready free?
Co było?
Okej.
Okej.
To jest zobaczcie?
Okej. Lecimy.
Szybki pistolet.
Okay. Zupa z płyty i pierścionka konicznowego.
Bum, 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 bum.
Kurde. Czy ja bym mógł się... To się da jakoś otworzyć?
Chyba nie.
Kurde.
A, to przyjaciela?
Nie? Tym.
A myślałem, że da się... Dobra. Robimy najszaleńszą zupę na świecie. Z kubka.
Uwaga, uwaga.
Czajnika.
Zero, jeden. Cyk.
O. Z kubka. O. O. Herbata tam już jest? Dobra. Awokado. Tyk. Możemy tam wrzucić jeszcze precel. Dobrze, to u, u, jeszcze ja.
A, daj, a, zrób zupę z zupy.
Jak?
Nową zupę.
A, to, o, to się ciągle grzeje na ogniu.
A.
Chwila.
Ale to będzie bez wody?
No właśnie, będę to teraz zalewał.
Jak on dostał dwie? On, on...
Chwila, o! Idealnie. Lejek. Lecimy. Dobra, bez tej płyty. Płyta też się przyda. Hop.
I zupa. Zupa też się przyda.
Nie, musimy...
Tylko połóż ją gdzie indziej, bo teraz jak zmienisz na wodę, to ci zabierze zupę.
O, no tak. Tu chroniona. Jeszcze książkę dorzucimy, niech będzie. O, menu.
Nie no.
Woda.
Wolę tego. Cyk.
Pyk.
Ale ci śledzi.
Tym strzał. Dobra.
I teraz lecimy, lecimy, lecimy.
Jeszcze raz, ostatni. Cyk.
Woda.
Bam.
Będzie ciągle odkręcona.
Bum, bam, bim.
Musimy na jakiś większy kaliber mieć.
Bum, bum. Bim.
Dobra, leje się coś.
Dobra. Cyk.
A zrób zupę z tabasco.
No, jest!
Ale że wiesz, że dalej tam.
O kurde, nie mam broni.
Dobrze, nalejemy następny.
Dobra. Cyk. Bum, bum. Dobra, teraz przejdę bardzo daleko.
Kurde, menu się nie mieści.
Masakra.
Dobra. Dawaj teraz zupę rób, bo już się już wystarczy.
Dobra, bum.
Dobra, zamień, zamieńmy za ten lej...
Nie będę mówić, że...
Nie! Lejek.
Jak ja zginąłem?
Zamień...
Nie mogę.
Nie, nie mogę wyciągnąć lejek.
Teraz.
Dobra, wsadzimy tam to menu tak.
A, a my do której jesteśmy?
Do dziewiętnastej trzydzieści, dwie godziny. Cyk. No to tak. Ko, tak jak mówiłeś. O. Ops.
Dobra, już dawaj.
To dalej. Kurde, nie mogę złapać. Ops. Co się tak patrzy na mnie?
No to gotuj.
Dobrze. Gotujmy tą zupę.
Dobrze. W końcu, dobra, teraz muszę zrobić tak.
Będę nalewał wody na bieżąco, bo może jest za mało.
Taki, taki trik. Bum. Bum.
Mało. Kubek jeszcze dorzucimy.
No i
Nie udało się tego uniknąć. O, zaczyna.
Jest, będę zszokowany. Zobaczmy, jaka wyszła.
Fu, bu, dobra, bu.
przeczytaj, co tam pisze.
Pociąłem ci nóżki.
Pretzel, coffee cup, awokado.
Yy, w kubku do kawy, awokado i precla.
Dobra, jeszcze raz.
Niezła.
Łe, no to kiepsko. To zrób zdjęcie, postaw ją tam obok.
Jak to się załamało? Dobra, to.
Będzie na, najlepszy.
Poczekaj. Daj mi to, daj mi to, daj mi to, daj mi to, mówię.
O, toster będzie najlepszy.
Daj mi to.
Na tle postera.
Gościu, daj mi to.
Toster, a nie blender. Na tle tostera? Dobrze, postawimy tutaj. Ops.
Drugą też tam postaw i zrób zdjęcie.
Ta jest chyba lepsza. Dance Music, Wedding Ring i Color. Jest lepsza, lepsza. Dobrze, stajemy tak. I robimy zdjęcie. Cyk.